Czas na sto pięćdziesiąty pierwszy odcinek tureckiego serialu Wichrowe Wzgórze. Kanan przestrzega córkę przed Alperem. Fatma chce się pozbyć Hakana. Zeynep wciąż myśli o tym, co jej powiedziała ciocia Bedrije i unika Halila. Niestety, za sprawą babci Zumrut oboje lądują na noc w lesie. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w sto pięćdziesiątym pierwszym odcinku Wichrowego Wzgórza. Widzowie telewizji polskiej od szóstego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku mogą na jedynce oglądać nowy turecki serial Wichrowe Wzgórze, turecki. Rüzgarlı Tepe. Telenowela zajęła miejsce antenowe serialu Złoty Chłopak, na którego trzeci sezon widzowie będą musieli długo poczekać. Nowe odcinki są emitowane od poniedziałku do piątku o godzinie czternastej, a powtórki można oglądać na T V P V O D. Choć polscy widzowie oglądają obecnie pierwszy sezon, w Turcji rozpoczęła się już emisja kolejnego. Zobacz streszczenie sto pięćdziesiątego pierwszego odcinka serialu Wichrowe Wzgórze i datę emisji. sto pięćdziesiąty pierwszy odcinek serialu Wichrowe Wzgórze, co się wydarzy? Emisja sto pięćdziesiątego pierwszego odcinka serialu we wtorek, piętnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku o godzinie czternastej na T V P jeden. Zeynep wciąż myśli o tym, co jej powiedziała ciocia Bedrije. Czuje się zagubiona i nie chce być blisko Halila. Namawia go, żeby wrócił do domu sam. Ale babci Zumrut zależy na roślinie, która rośnie w lesie. Halil proponuje, żeby po nią iść. Zeynep gubi drogę i zostają w lesie na całą noc. Kanan przestrzega córkę przed Alperem. Nie chce, żeby robiła sobie nadzieję. Fatma chce się pozbyć Hakana, bo zamierza wydać Ferichę za syna swojej znajomej.